Merhaba, witam Cię w kolejnej lekcji tureckiego w formie podcastu. Podczas mojego ostatniego pobytu w Turcji wielką przyjemność sprawiało mi wyszukiwanie błędów językowych na reklamach, witrynach sklepów, ofertach handlowych czy bardzo popularnych w Turcji napisach złotych myślach na samochodach. Oczywiście błędy językowe zdarzają się każdemu i w każdym języku, natomiast język turecki jest językiem stosunkowo prostym, z bardzo prostą ortografią i spisownią odzwierciedlającą to, w jaki sposób wymawiamy dane słowa. Wynika to z tego, że jest to dość nowy język. Obecna jego forma jest dość nowa, bowiem powstała na bazie języka osmańskiego niecałe sto lat temu poprzez bardzo intensywne oczyszczanie go z naleciałości przede wszystkim arabskich i perskich oraz zastępowanie tychże słów słowami starotureckimi. Do tego wprowadzony nowy alfabet, który idealnie odzwierciedla to, w jaki sposób w języku tureckim mówimy. Mimo to Turcy popełniają mnóstwo błędów i dziś chciałabym opowiedzieć Ci o tych najbardziej rozpowszechnionych. Pierwszy błąd to wymowa partykuły przeczącej do czasownika być. Skomplikowanie zabrzmiało, ale nie jest. Chodzi o słówko, które oznacza nie jestem, nie jesteś, nie jest, nie jesteśmy, nie jesteście, nie są. Oczywiście do tego słówka dodajemy jeszcze sufiksy, ale jego podstawowa forma w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli nie jest, to değil. Piszemy to deil przez G z daszkiem, czyli jumusza G. Po D znajduje się E. Deil, tak zapiszemy, ale powinniśmy czytać tak, jakby po D znajdowało się I. Deil. To jest jedyna poprawna forma, natomiast mało kto wie, że tak powinno się wymawiać to słówko. Ale ty już wiesz, więc zachęcam cię właśnie do takiego pięknego tureckiego, który właśnie kryje się w tym słówku. Deal. Kolejny błąd, chyba najbardziej rozpowszechniony, to mylenie sufiksu da-de, czyli czegoś, co zapisujemy łącznie, z partykułą da-de, czyli czymś, co zapisujemy oddzielnie, ale po kolei. Czym jest sufiks da-de? Sufiks da-de to jest nic innego jak sufiks miejscownika. Ta końcóweczka da lub de, zgodnie z harmonią samogłoskową, ona odpowiada nam na pytanie gdzie. Gdzie w domu, gdzie w pracy, gdzie u mnie. A więc, żeby powiedzieć, że gdzieś się coś znajduje, bądź gdzieś ma coś miejsce, wówczas musimy to da bądź de dodać do wyrazu. Przykładowo, arabada, araba to samochód. Arabada oznacza w samochodzie. Natomiast mamy także osobne słówko, które wygląda tak samo, da de, ale to jest osobne słówko, a więc piszemy je oddzielnie i ono oznacza też, także, ewentualnie a. Przykładowo araba da, pisane oddzielnie, będzie oznaczało samochód też. Porównajmy więc zmianę znaczenia jeszcze na jednym przykładzie. Będę pisane łącznie oznacza u mnie. Ben to ja, będę u mnie. Na przykład dzisiaj wieczorem jest u mnie impreza. Ben de pisane oddzielnie, rozłącznie oznacza ja też, ja także, ewentualnie a ja. Więc różnica jest olbrzymia. Mimo to Turcy zawsze da de piszą łącznie, no co zmienia kompletnie znaczenie. Pamiętajmy, że możemy zapisać łącznie, ale wtedy będzie miało inne znaczenie niż w momencie, kiedy zapiszemy je rozdzielnie. Trzeba przyznać, że Turcy lubią pisać wszystko łącznie, nawet tam, gdzie tego nie powinni robić. Widać to także w partykule pytajnej my, mi, mu, my. To jest partykuła oznaczająca dokładnie to, co w języku polskim czy. Po prostu czy, ale ma cztery różne postacie. Mi, my, mu, my. W zależności od harmonii samogłoskowej oczywiście. I ona stoi na samym końcu. Stoi oddzielnie. Ehm, niestety Turcy często zapisują ją łącznie. Przykładowo chcemy zadać pytanie, czy coś jest otwarte. Açık to otwarty. My oznacza czy. Açık mı, czy jest otwarte? I to powinno być zapisane oddzielnie. Açık mı. Natomiast Turcy bardzo często zapiszą łącznie, co jest oczywiście błędem. Pamiętajmy także o tym. Kolejny notorycznie popełniany błąd kryje się w wyrażeniu ani ani, czyli po turecku ne ne. W zdaniu, w którym zastosujemy ani ani, a więc to tureckie ne ne, orzeczenie powinno być w twierdzeniu, odwrotnie niż w języku polskim. Posłuchaj, w języku polskim powiem nie kupiłam ani pomarańczy, ani jabłek. No, powiedzmy, poszłam na bazar, nie było ani tego, ani tego, więc tego nie kupiłam. Nie kupiłam ani pomarańczy, ani jabłek. W języku polskim mamy orzeczenie w przeczeniu nie kupiłam. Natomiast w języku tureckim prawidłowa forma będzie brzmiała kupiłam ani pomarańcze, ani jabłka. Ne portakal, ne elma aldım. Natomiast Turcy, dokładnie tak jak Polacy, bardzo często to orzeczenie wstawiają w przeczeniu. Ale to w języku tureckim jest błędem. Pamiętajmy więc, że jeżeli stosujemy nene w języku tureckim, to inaczej niż nam intuicja, polska intuicja by podpowiadała, nie powinno tam być przeczenia w orzeczeniu. No ale zdanie oczywiście ma znaczenie przeczenia. I ostatni błąd to błąd w wymowie, który też bardzo często przekształca się już na błąd w pisowni. Chodzi o czas przyszły gelecek zaman. Gelecek zaman to czas, który jest wyrażany dość długim sufiksem acak ecek, do którego jeszcze są dołączone oczywiście sufiksy osobowe. Przyjrzyjmy się odmianie przykładowego czasownika w czasie przyszłym. Niech to będzie yapmak, czyli robić. Yapacağım, yapacaksın, yapacak, yapacağız, yapacaksınız, yapacaklar. To oznacza dokładnie zrobię, zrobisz, zrobi, zrobimy, zrobicie, zrobią. No dobrze, w czym jest problem? W tym, że Turcy wymawiają to błędnie, bardzo mocno skracając formę. Zamiast yapacağım mówią yapacağım. Zamiast yapacaksın powiedzą yapacan. Zamiast yapacak powiedzą yapczak. <laughs> Śmiesznie to brzmi, prawda? Zamiast yapacağız powiedzą yapczak, zamiast yapacaksınız powiedzą yapczanys i zamiast yapacaklar powiedzą yapczaklar. Ostatni głośny hit mega gwiazdy tureckiej muzyki, czyli Tarkana, nosi tytuł Geçecek. Geçecek, czyli minie, przeminie. Geçecek to błędna forma od geçecek. Widzisz różnicę? Geçecek poprawna, a geçecek błędna forma. Podobnie kilka lat temu także bardzo popularna turecka piosenkarka Gülşen napisała swój hit, letni hit Yatacağız Kalkacağız, czyli dosłownie położymy się spać i wstaniemy, ale powinno to brzmieć i powinno być zapisane następująco. Yatacağız kalkacağız, a nie yatacağız kalkacağız. Mimo to ta forma robi niesamowitą karierę ostatnio w języku tureckim. Kto wie, być może kiedyś zastąpi tą pierwotną, dość długą formę czasu przyszłego. Decyzję co do tego, czy popełniać te błędy i brzmieć jak typowy, przeciętny Turek, czy może nie popełniać i brzmieć jak turecki intelektualista, pozostawiam już Tobie. Natomiast mam nadzieję, że tłumacząc te najbardziej rozpowszechnione tureckie błędy językowe, pomogłam Ci zrozumieć rozdźwięk pomiędzy potocznym językiem tureckim, a tym prawidłowym językiem, który znasz być może z książek, z opracowań gramatycznych. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym.